Odcinku z Bee Swarm Simulator postaram się zdobyć jakieś nowe narzędzie z tamtego sklepu właśnie. Postaram się po prostu zdobyć jakieś nowe narzędzie. Nie wiem, co to będzie, może plecak, może coś innego, ale po prostu bym chciał zdobyć. I nagle po prostu się rozdaje miód darmowy. Jaki koks. I ogólnie dziękuję, że tak ładnie, że podoba wam się taka seria z Bee Swarma, bo ja lubię grać w Bee Swarma i naprawdę dziękuję. Bym chciał próbować montować, ale wiecie, no ja zbytnio nie umiem jeszcze montować, bo ja jakoś nie jestem dużym youtuberem i wiecie, jeszcze nie umiem montować i też nie potrzebuję montażu, nie wiem. Dajcie znać, czy chcecie montaż, bo też może tak być, że po prostu wam się to źle ogląda. Więc możecie napisać, czy chcecie montaż. I ogólnie to mam już prawie 100 subów, mam gdzieś 90 subskrypcji i jak wbijecie 100 subów, to zrobię wam specjał. Zbiorę dwóch youtuberów. Ostatnio było jeden youtuber, teraz zbiorę aż dwóch youtuberów. No więc możecie subskrybować, jak chcecie. Bo i nawet ja nigdy nie wiedziałam, że wbiję 100 subów. Wiecie, bo ja w ogóle jakoś nie wiedziałam o tym, że będę jakoś dużym youtuberem. Myślałam, że tak będzie miał 50 subskrypcji. Ale teraz mam więcej o wiele. I dziękuję, że subskrybujecie, bo naprawdę się staram. Teraz filmy będą bardzo często. No bo teraz mam taki, bo są święta, wiadomo, ten okres. I czy to jest świąteczne? Nie, to nie jest chyba świąteczne. Jak widzicie, cały czas nie ma świątecznej aktualizacji. No i cały czas nie ma świątecznej aktualizacji. Więc ja tego dosłownie nie pojmuję, dlaczego nie ma świątecznej aktualizacji, jak są już za 2 dni święta. Przepraszam, jak w tamtym odcinku mówiłem, że za 2, bo to były 3, tylko że nie liczyłem tego dnia, w którym to nagrywałem. I odcinki będą, myślę, bym chciał zwrócić do starego harmonogramu, tylko nie wiem, czy to mi się uda, czyli niedziela, poniedziałek, środa, piątek. Myślę, że 4 filmy w tygodniu powinny wystarczyć, ale nie jestem pewny. I ogólnie po tamtym odcinku kupiłem sobie lepszy plecak. I teraz myślę aż 25 tysięcy, więc też nie muszę tak latać od razu. I też W ogóle w tym drugim shopie jest strasznie drogie są rzeczy, więc nie wiem, czy uda mi się wbić wszystko, ale myślę, że tam na pewno kiedyś wbiję tam wszystko. Więc okej. Wbijam to i mi się wydaje, że na pewno się pojawi odcinek z Kubiksem, tylko niestety nagrywam ten odcinek wcześniej, bardzo wcześniej w miarę, więc niestety chyba nie będzie z Kubiksem, ale myślę, że jakiś będzie na 100%. Tylko jeszcze nie ten. Bo w tym to chcę po prostu sam sobie podekspić. Okej. Tu mam jakieś drzewko. I ogólnie ja bym chciał jeszcze, ja bym może chciał przejść, może bym nagrał parę odcinków Minecrafta, bo chcę zrobić taki serwer, zebrać dwóch youtuberów i zrobić serwer Minecraft, tylko nie wiem, nawet może więcej jak się uda, tylko nie wiem, czy w ogóle, wiecie, czy w ogóle byście chcieli takie coś. Byśmy zrobili anarchię SMP, ale bez SMP i w sumie to by nie była anarchia SMP, bo to by był survival. Więc po prostu anarchia SMP bez SMP i po prostu survival. Nie wiem, czy wam takie coś by się spodobało. Tylko nie wiem kogo tu zebrać, no bo mam dwóch youtuberów, a i nie mam pomysłu, bo nie wiem, czy dwóch youtuberów to będzie dużo jakoś. Ale ogólnie już prawie mam wbity plecak i ogólnie dajcie znać, co byście chcieli na święta dostać, bo jestem bardzo ciekawy. Bo nie wiem, napiszcie po prostu, co chcecie dostać na święta. I ogólnie tu mamy taki item w tej grze, jak mleczko, pszczele mleczko, przepraszam, jak coś źle mówię, pewnie mówię źle, pszczele mleczko. I to pozwala, że można sobie zrolować pszczółkę, że wiecie, że wkładacie to tam, gdzie jest taka pszczółka, która wam się nie podoba i ona się wiecie, losuje się od nowa. Dobra, idziemy zobaczyć sobie, chodź, co ja mówię, idziemy tam sobie odłożyć ten miód. I nie wiem też, czy, nie wiem, czy po prostu, nie wiem, czy to kupię, ale mi się wydaje, że kupię. I dziękuję za taki duży odbiór. No niby jedna subskrypcja przybyła, ale to jest chociaż coś. I wyświetleń dużo. I komentarzy też strasznie dużo. Nie wiem, w ogóle to jest pierwszy raz, kiedy miałem tak dużo komentarzy. Nigdy w ogóle nie miałem prawie komentarzy żadnych. W ogóle. Najwięcej to miałem 3, a teraz mam aż 4 dosłownie.
I jak chcecie, to może, jak chcecie, to możecie do mnie, to jak chcecie, to jak będziecie chcieli, to możecie, to zrobię takie coś, że zagram z widzami, bo nigdy takiego czegoś nie robiłem i może nawet na live bym zagrał. Tylko nie wiem, czy byście chcieli, bo jakby się udało, to ja bym robił live we wtorki. Tylko nie jestem pewny, czy by to się udało. I ogólnie już mamy podobną, już prawie wbijam podobną ilość do ile subskrypcji ma Kubix, bo Kubix ma z tego co pamiętam 190, więc w sumie brakuje mi tylko 100 i będę już miał tyle subskrypcji co Kubix. I ogólnie poczekajcie chwilę. Bo zastanawiam się cały czas, co mam nagrywać. Nie wiem, nie napisaliście mi w komentarzach, co mam nagrywać. No bo wiecie, no raczej nie będę nagrywać dużo Bee Swarma, ale jak będziecie chcieli, to może tak. No bo nie wiem, bo w sumie to jest takie gra, że szybko się robi w kółko, ale też nie jest jakaś zła, bo chociaż są inne, że można parę rzeczy kupować. Bo nie wiem, czy graliście kiedyś w Snowing Simulator, to to jest bardzo podobne do Snowing Simulator. Tylko że to jest starsze z tego co kojarzę. Bo to ma 7 lat aż. Więc bardzo dużo. I ta gra nie ma żadnych Game Passów. I powiecie mi, przecież tu mamy na przykład jakiś game, tu mamy coś, ale to są po prostu jakieś rzeczy do kupienia. To wiecie, że to nie jest, że na przykład dostajecie więcej miodu. Nie wiem, dlaczego tu pająk przyszedł. A, bo ktoś przyszedł. Okej. Okay. Tu będzie jakaś... Tu jest mini lock. Nie wiem, co to jest. Okej. Okay. Więc tu... No bo chyba maksymalny poziom pszczółek to jest 15. I to jest jakiś, nie wiem, czy to jest jakiś duży poziom 15. Ale... Dobra. I no, może bym zagrał z wami w to Bee Swarm Simulator. I ta gra nie jest jakaś ciężka do pracowania. No bo chodzi mi o to, że ta gra nie jest ciężka do grania. Dobra, tu kosić sobie. I naprawdę ta łapka bardzo dużo daje. Tylko ja nie wiem, czy sobie kupić lepszą łapkę, czy większego backpacka, czyli plecak. I nie jestem pewny, możecie mi napisać w komentarzu, bo raczej dzisiaj nie wbiję, wiecie, nie wbiję tego większego backpacka. Ale dajcie... Dobra.
Dobra, więc tu chcę kosić, kosić, kosić. Ej, dobra, to ja przynajmniej mam 100 tysięcy. To robimy... Ja robię, idę otworzyć nowe pszczółki za chwilę, jak skończę ten plecak, bo mam dużo. Będę mógł kupić nową pszczółkę. Tylko nie wiem, czy to się opłaca. I może z tego zrobię nawet tytuł, jak mi się uda. I jakbyście się zastanawiali, gdzie te robię obrzydliwe miniaturki, no nie wiem, czy one są tak obrzydliwe, ale trochę dla mnie tak źle wyglądają, to ja robię je w Canvie. Dosłownie, w Canvie je robię. Dosłownie, nie wiem czy wiecie, niektórzy to robią miniaturki po 2 godziny, tymczasem ja biorę jakieś zdjęcie, strykam szybko, po prostu tam robię, dałem jakiś napis i to mi może zajmuje 2 minuty, a nagranie filmu to tak, myślę tak 15 minut gdzieś. No bo ja nagrywam filmy takie 15, takie coś 15-minutowe mniej więcej. Okej. I w ogóle za niedługo wychodzi Hay Day, nie wiem czy wiecie. Ta gra taka od ta gra od Hypixela, nie wiem czy kojarzycie ją. To ona wychodzi 13 stycznia, tylko jeszcze nie chcę mówić, że ona od razu wychodzi, bo wtedy będzie wczesny dostęp, czyli pewnie, nie wiem, może na pewno będą, mi się wydaje, że oni to zrobią, że w niektórych państwach będzie to można grać. Na pewno mi się wydaje, że w Indonezji, bo tak samo, bo w Indonezji to tam zawsze praktycznie są wszystkie gry. Więc myślę, że na pewno będzie w Indonezji, w jakimś jeszcze kraju, na pewno będzie można zagrać na każdym kontynencie, chodzi mi. Na przykład będzie w Holandii, coś, w Holandii, na przykład w Afryce, w Holandii, w US, w Ameryce i wiecie. Okej. Tu sobie zbieram. I naprawdę dziękuję za taki duży odbiór. Naprawdę dziękuję. Dosłownie ja nie wiem, co bym... Dosłownie nigdy, naprawdę, ja nigdy nie wiedziałam, że będziemy mieć 100, że będę miał 100 subów, wiecie. 100 subów to naprawdę jest jakaś bariera. No bo wiecie, no zawsze od czegoś tam się zaczyna. I myślę, bo mi się wydaje, że tak, że to jest taki pierwszy krok, żeby szybciej suby leciały, bo 100 subów to tak potem szybciej suby lecą.
Okej, odkładamy sobie miód. Odkładamy sobie miód. Odkładamy sobie miód. Odkładamy sobie miód i dobra, czekamy. Te pszczółki w ogóle tak pracują. Najlepiej się opłaca inwestować w pszczoły, bo one wtedy tak szybko pracują i szybko ci zgarniają miód. I ogólnie mam nową pszczółkę, tą. To sobie ją zreloadowałem tym mleczkiem pszczelim, bo dostałem je. I teraz mam aż 5 specjalnych pszczół. Okej. Ogólnie ja myślę, że jestem takim przeciętnym graczem, bo ani nie mam mało tych pszczół, ani jakoś dużo. No bo mam 10, naprawdę, to jest mało 10. I jakbyście się zastanawiali, ja tam gram w tą grę tak od godzinki codziennie do 2 godzin, coś takiego, ale czasami w ogóle nie gram. I też może bym zrobił jakąś inną gierkę bym nagrał, no bo w sumie za chwilę przejdę tą samą grę i nie będzie z czego nagrywać. I to w ogóle, i to jakby, dobra. I na początku bym wam polecał robić te misje od tego niedźwiedzia. Od tych niedźwiedzi. One są na mapie. Te niedźwiedzie. Okej. Dawajcie, róbcie miód. Dobra, się otworzyć nowe jajko. 80 tysięcy. Dobra, otwieramy. I zobaczmy, co wyleci. Dobra, zobaczmy. Normalna. Ale dobra, chociaż mam kolejną pszczołę, więc to będzie na tyle w tym odcinku. No i niara.